Ha ha ha! The glorious sound of a hole-in-one.
Great shot, boss.
Thanks.
Not bad, Woozie.
So, the Sindacco family was behind the attempts to sabotage our venture. I wonder why it's only them and not the others.
Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch. What we need is to hit the Mafia casino. Yeah, go jack the place.
Hey, hitting a casino isn't like gangbanging. It's a whole different league.
Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. She always wanted to pull a heist. What the?
Ah, bad luck. Listen, you're gonna need a crew and some special equipment.
Yeah, it'll take some explosives. Always gotta blow up shit to pull a heist.
You know what? There's an open cast mine southwest of the city.
Do you recognize me? Have you ever ridden a bicycle?
Parky margarine, everything butter.
9. Nigdy mało sprytu szczytów, godnego bytu kwitu, rozkwitu bitów, podwórkowych hitów, głośników, kolejnych zwrotek progres. Bloków dotyczące nigdy mało. Nigdy to zasady bardzo się liczące, kto się do nich nie stosuje, ten sam się smaruje stolcem. Jeśli chodzi o Polskę, nigdy mało hardkoru. Ciemna strefa to postęp, bez żadnego oporu. Trzymaj fason lub szoruj, pokład wypierdalaj stąd. Skąd tam, gdzie nie potrzeba, popełniłeś wielki błąd teraz. Nielegalny sort, razem ponad kilo krąg. Nigdy mało tego jak pod sceną lasu rąk, prawdziwość wybija gong, co podkreśla werbel stopa, głowa pisze słowa i nie daje spasować mi, bo nigdy mało floty, nigdy mało zioła, nigdy.
Me warm. You were my fever and my cure. Made me doubt that it gets too.
Nigdy mało zdrowia, nigdy mało tego, co potrzebne dookoła. Nigdy mało zdrowia, nigdy mało pasji, nigdy nie odbierzesz mi tej racji. Nigdy mało floty, nigdy mało zioła, nigdy mało tego, co potrzebne dookoła. Nigdy mało zdrowia, nigdy mało pasji, nigdy nie odbierzesz mi tej racji. Życie, życie. Elo. Znowu ogarnia smutek, wszystko potłuc o dupę. Czy ta pechowa seria jest moim czarnym scenariuszem? Komuś dzieje się krzywda i ja też się tym duszę. Wyobraźnia przeszywa, przeżywam, to choć nie muszę. Czy me serce pomoże, czy ma jakieś znaczenie? Wiem, że czasu nie wrócę i przeszłości nie zmienię. Za to myślę i czuję, jestem tylko człowiekiem, odporniejszym psychicznie, wszystko przychodzi z wiekiem. Życie uczy, ta szkoła nie jednemu zryła dekiel. Wrota piekieł są otwarte, czy w nie wpadniesz, nigdy nie wiesz. Czasem nie masz wpływu na pewne sytuacje. Runąć można nagle, los figle pata nagłe. Cios w serce, które bije i mój ziomek co na szyję. Załamki wiesza pętle, gdzieś w tyle chwile piękne, szarością zasłonięte, na zawsze w mej pamięci. Kiedyś się spotkamy, coś nagramy jako święci. Ty w niebie, ja na ziemi, czuwaj nade mną, bratku. Tu gdzie walka to standard, mnóstwo chorych przypadków. Dziadek, babcia i ziomki po kolei odchodzą niezbadaną drogą. Na ich miejsce nowi się rodzą. Tak myślę, Boże, czy to wszystko naprawdę? Nie potrafię zrozumieć, na czym to jest oparte. Ziomek zjeżdża na parter, goni krople jak smok. Pierdolony po uszy, mija kolejny rok. Drugi w obronie własnej przekosował chłopaka. Dragi WDS Peral go skazały na lata.
Trzeci zachowuje się jak zwykła szmata, nie ma w sobie zasad swą matkę.
Get that piece of shit out of the road.